Są takie miejsca w Głuszycy, gdzie jest odwodnienie i jakieś dziwne budowle. W połowie góry, praktycznie bez dojścia. Głuszyca, ulica Dolna. Dziś wam chcę pokazać to miejsce. To miejsce pomału jest zapomniane. To jest Głuszycki basen. Kiedyś tutaj było po prostu mega. Teraz już coraz mniej. To aż dziwne, że trasa, y, trasa, mówię, trawa jest wykoszona. No, chociaż tyle dobrego. Ale to nie, to nie o basenie tak właściwie. To o działkach tutaj po drugiej stronie drogi. Tam widać w oddali domy na ulicy Dolnej. I mi tu właśnie chodzi o to, że jest jakaś taka legenda, przypowiastka, czy jak zwał, jak zwał, że gdzieś tutaj pod, yy, na terenie tych działek, prawdopodobnie pod którąś altanką może nawet, jest ukryta sztolnia. Także przejdę się gdzieś tam, zobaczymy jak, jak mi trawa pozwoli i kleszcze. <laughs> Sami widzicie, co tu się dzieje. Wezmę różdżki i zobaczę, co w trawie piszczy. Ok. Dziś kamera malenia <clears throat> z dziesięciosekundowym opóźnieniem ona się załącza. Dlatego ja ciągle myślę, że ma jakąś wadę, nie wiem, awarię. Może dlatego, że tak jest gorąco, jest taki skwar, że głowa mała. Dobra, musimy tak, przejść tu. Tu był kiedyś taka, była kiedyś ścieżka. Teraz widzę, że trochę jest, ale bardziej zarośnięta. Okej, tutaj widzę, że ktoś łazi. To jest ciekawa rzecz. Kiedyś była tutaj tama. Robiliśmy tamę, nie dość, że była zagrodzona, jest, tutaj takie murki są, że było zagrodzone, że, bo tutaj pobierali stąd wodę do, do właśnie do, do basenu. To my jeszcze ją podwyższaliśmy, także tutaj było naprawdę, mnie to zakrywało, za dzieciaka to mnie zakrywało i ja się tutaj nauczyłem właściwie pływać. Bo tych tam tutaj to jest ulica zaraz za chwilę Warszawska. Tych tam to było bez liku co kilkaset metrów. Także piękne czasy były i już teraz, teraz już tak nie ma.
Dobra, ja muszę gdzieś wbić tam. Nie wiem, czy ja tu... Ha, tu widzę, że to będzie masakra. Co tu się dzieje? No. Trudna sprawa. Rzeką też, nie wiem. Gdzie by to wleźć? Dobra, muszę się przeprawić na drugą stronę i spróbować z innej, z innej perspektywy. Zobaczcie, właśnie tu jest, tu jest ta tama. Tam wkładali grodzie i tamtędy, tam się zbierała woda i była pobierana po prostu do basenu, który jest sto metrów stąd. Tam jeszcze było oczyszczalnie. No, a my kontynuujemy. I czuję, że będzie przeprawa mokra. Dobra, pokazywało mi teraz, że jest error, czyli błąd na, na karcie pamięci. Chciałem wyjąć, włożyć i na razie jest ok, ale coś jest nie tak, coś jest nie tak. Kurczę, zobaczcie. Oj, to jest dopiero to. Ja już bym musiał tutaj wbijać, bo tam widzę y, zarys drzew, czyli to jest, są jakby końcówka działek. Jest miejsce, w którym musiałbym już zaczynać robić pomiary drutami. Oj, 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 cienko to widzę. Kurczę, blade. Chyba że musiałbym się cofnąć. No i dzisiaj będzie sprawdzanie kleszczy. Tak, jak ja to zrobię? Tu też jest trochę lipa. To jest trzy metry, trzeba po prostu, no kurde, no musiałbym się skąpać, tak? No. Tu musiałbym wbić i już zaczynać. Shit. Nie no, to, to jest masakra jakaś. Muszę gdzieś w końcu wbić, bo to będę szedł kilometrami. O, Holender, kaczuszki, sorry. Dobra. Ach, poszły. Mają speeda. Dalej tutaj cienko to widzę, ale chyba będę musiał być zmuszony wykonać skok. Kiedyś, kiedyś powiem wam, miałem dobrą skoczność. Wszyscy się rozpędzali na przykład na, na W F-ie. Biegli długo, gdzieś tam dwadzieścia metrów i żeby się rozpędzić i skakali, a ja na przykład pięć metrów się tylko rozpędziłem, ale miałem za to wybicie dobre. No i skakałem zawsze najlepiej. Ha. Ech, dobra, może dlatego teraz już około pięćdziesiątki i biodro boli, tak? No, wychodzi. Dobra, mogłem tego nie mówić. Trzeba zrobić to tutaj. Hop.
Cholera. Wleciałem do wody, dobra. Jest tak gorąco, że już zapomniałem. No i teraz trzeba stąd wyleźć. Wow. O kurczę. Nic nie widzę, co jest pode mną. Ja w tym roku jeszcze się nie spotkałem z żadną żmiją. Widziałem tylko rozjechane na ulicy. I to też nie gdzieś tam nie w centrum miasta, ale miasta i wsi Głuszyca. Wow. Tylko gdzieś na obrębach. Tu widzę jakieś ślady wydeptane, prawdopodobnie zwierzyna. No i teraz człowieku wbij tutaj. Ja pierniczę. Ja. Ale się wybrałem. Ja pierniczę. To w tym momencie jest wyższe ode mnie. Ale jaja. Dobra, gdzieś wylazłem. Coś mnie ugryzło w kolano. Chyba że uszczypało, bo to możliwe, że taka pokrzywa była ostra, że przez spodnie nawet potrafi zostawić ślad w postaci bólu. Wow. Kurczę. Dobra. Wow. Gdzieś tam muszę dojść. Taki teren jakby coś taki jakiś taki przerobiony był. Ha. A na którym zdjęciu jest... Ja wam może przytoczę to zdjęcie, bo to jest jakieś lotnicze zdjęcie z lat wojennych. Jeszcze ostatnio kolega zapodał inne i tutaj w tym miejscu właśnie stało, stało coś, coś. To dla mnie to jest jak czarny obiekt, bo to i, i na zdjęciu tym lotniczym, i na zdjęciu, że tak powiem, innego wymiaru. Z jednej strony robione. O Jezu, dziura. Cholera. To właśnie w tym miejscu jest jakiś obiekt. Hm. Dobra. O, jakiś bagno. Holender. Bagno. A jak bagno, to trzeba szukać takich kęp i stąpać po kępach. Wow. Dobra, chyba wylazłem.
Ok. Tu zacznę od tych brzuzek. Temat z drutami. Bo ja podejrzewam, że jeżeli tu jest gdzieś sztolnia na, w tym terenie, gdzie są działki, w stronę tam stadionu, no, no to powinno mi to wykryć tu właśnie na tym polu. O ile wykryje, o ile jest. Ja na razie wierzę cały czas w te różdżki. Proszę, jaka panorama. Wow. Tam Łomnica w dali. Tam jest kamieniołom. Oczywiście kamienia nie widać. Za co? Zarosło. Zazieleniło się. Dobra, ale skwar. Wow. Dobra, zerkam, czy się nagrywa. Druciki. O, długo nieużywane były. Oj, oj, oj. O, ale zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. Dobra, zaczynamy. Nie ma się co tam ociągać. Lecimy z tematem. Temat, jak widziałem przed chwilą, lewa różdżka. Szybko się rozpoczął. Haha, dobra, okej, to ja wrócę w takim razie. Zobaczymy, o co to biegało. Czy to widać? Co jest? Co tu się dzieje? A, zaraz, chwilę, moment. <clears throat> Dobra. Jeszcze raz. Tutaj już za chwilę, za, za trzy metry dosłownie miałem, yy, w tamtym miejscu miałem sygnał. Lekki, ale był. No proszę, tu się sygnał powtarza. O! Ciekawe, ciekawe, ciekawe.
Tutaj to wygląda, jakby jakaś zwierzyna sobie legowisko robiła. Dobra. Yy, chyba będę mniej więcej, znaczy przedstawiał mapkę i mniej więcej na tej mapce zaznaczał, w którym miejscu miałem sygnały. Okej. Dobra. O. No właśnie, to jest trawa, która ma o, ponad metr pięćdziesiąt. Ja wiem, że wielu, wielu z Was nie lubi yy, filmu z tymi drutami, bo to jest, dla nich to jest po prostu strata czasu. Brednie. Nie do wiary. Jednak czasami muszę to wykonać sam dla siebie tak po prostu. A, że się z, z wami dzielę, no to musicie wybaczyć. Czasami. Przecież nie jest tak zawsze. Dobra, ja tak e, patrzę i zerkam na lewo, bo chciałbym być już na wysokości pierwszych domów na ulicy e, Dolnej. Boże, na ulicy Dolnej, tak. To wtedy będę miał o, bardziej wgląd, że tak powiem, na mapie, co się dzieje. Jeżeli w ogóle będzie coś się działo oczywiście, nie? Ale jest ukrop, ja pierniczę. Słońce mi daje tak z tyłu, w czaszkę i po plecach. O kurczę. Dobra, przyspieszyłem, bo mi się kropelka z- <laughs> zrobiła na nosie. Dobra, okej, już jej nie ma. Tak, widzę już pierwsze domy. Pierwsze albo już może następne, bo... O, aha, no, tak, tak. Tam je widać. Okej, idziemy. Dobra, stop chwilowo. Stop, bo tutaj natknąłem się na jakieś, nie wiem, czy to jest jakieś zgliszcza czegoś, ruiny. Papa.
Jakieś ferrytowe wstawki. To jest raczej teraźniejsze. Ale tutaj to widzę, że... Znaczy, co ja widzę? Nic ja nie widzę. Widzę spaloną papę. <clears throat> Widzę jakiś dół. Coś tu się wypalało. Transformatory. Hm. Tu jakieś linoleum. No tak. No tak, zaczepiłem się o drut, kurde. Okej. Dobra. Jeszcze tylko muszę zerknąć, <clears throat> gdzie ja jestem, w którym miejscu. Nad ulicą Dolną. Aha, bo już tam był chyba pierwszy dom. O kurczę. Tak, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Tam już jest Orlik. Tu mamy pięć G razy dwa na jednym kominie, na drugim maszcie. O, o, aż mnie głowa zabolała. Tam w dali jest kościół w Głuszycy Górnej. Dobra. Kontynuujmy zatem. Widzę, że tutaj w dół będziemy szli. Dobra, zobaczymy. Cholera, jakieś psy. Słychać, że to mały pies, no ale no robi mi rabanu. <clears throat> Obgryzie mi nogawkę. Tam szczególnie się psów nie boję, bo sam mam wariata. Ale lepiej, żeby się nie spotkać. Tak, dobra, tam widzę, robi się gęsto od drzew. Muszę odbić w prawo. W sumie to mi nic nie szkodzi, bo jeżeli sztolnia będzie od strony ulicy Dolnej, to będzie szła na pewno w stronę, powiedzmy, szoterwerku, czyli przesypowni, młynu do kamienia, czy tam jak zwał, jak zwał. W stronę kamieniołomów ogólnie. Tak mi się wydaje. No. Ktoś teraz mnie widzi z okien, to mówi sobie, myśli sobie. Jak myślicie, co, co sobie myśli? O gościu, który chodzi z patykami. O.
No był wyraźny sygnał, ale tylko jedna różka, lewa. Dobra, i to było w tym miejscu. Tam widać szpital. Okej. Dobra, tu coś się dzieje. Widzicie to? Teraz wam coś pokażę. Na linii mamy tak, drzewko. Dobra, wyszliśmy z tych łąk. Jesteśmy na ulicy Dolnej. Tak, stadion. Dziś się nic nie dzieje. Chyba że już się działo, ale nie wiem, która jest godzina, piętnasta, szesnasta? Coś przed chwilą bimbał, jakieś dzwony, ale nie, nie liczyłem. Coś koło tego. szesnasta chyba. Dobra, przejdę się jeszcze tędy. No i okej. No i teraz spójrzmy. Mhm. Zaraz, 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 niech ja to ogarnę. Tu, gdzieś w tym miejscu jest sygnał następny. I tak to wygląda na lidarze. Widzimy, zaraz niech ja to ogarnę. Tu, tak jakby rów, zagłębienie. I tu dokładnie miałem sygnał. Także jeden jest gdzieś tam. Zaraz. Tu gdzieś jest pierwszy. Tu jest następny. I dokładnie nie pamiętam, ale całkiem możliwe, że gdzieś tu jest ten jeszcze następny. Możliwe, że ta dziura tu jest właśnie tym czymś. Skoro y, ponoć odwodnienie od tego czegoś idzie pod boiskiem. Tu mamy boisko. O, tu już boisko, tu. I odwodnienie idzie do rzeki przez całe boisko. No. Tak to wygląda.